W środowisku międzynarodowym, w którym dano było mi pracować, czyli operowaliśmy tam 9 językami, to ważne było, żeby to słowo, które my jakby przekazujemy, to było dobrze zrozumiane. To było najważniejsze, więc uniwersalnych słów szukaliśmy, tak samo znaczeń graficznych, czyli symboli, które były powszechne międzynarodowo, więc taka powszechność tego słowa i powszechność znaczeń graficznych była istotna. Jeżeli ktoś jest twórcą grafik, to to, co mogę polecić, to kilka takich ważnych rzeczy, to znaczy pierwsze. Jeżeli próbujemy przekazać jakąś treść na grafice, to oczywiście musi być ona krótka. Najlepiej wyszczególnić jakiś wyraz, który jest dla nas bardzo istotny, to robimy go, jakby pogrubiamy albo robimy go większego, żeby on się od razu rzucił. Ja często w takich tekstach, jeżeli mam już większą ilość tekstu, to nie puszczam go jednym rodzajem czcionki, tylko właśnie, że tak powiem, tutaj użyję takiego słowa, że praca może być zabawą, bawię się w różne konfiguracje, czyli pogrubiam coś, daję z tyłu tło, żeby ten zwrot był taki szczególny, więc ten tekst wtedy nie jest nudny, lepiej go odbieramy, no i oczywiście kładziemy nacisk na ten element, który jest najważniejszy. Czyli przyspieszamy taką percepcję człowieka, że on od razu zauważa to, co jest istotne. Co jeszcze możemy? Oczywiście bawimy się kolorem, w zależności od tego, co możemy zrobić z tym tekstem, no to możemy bawić się czcionką, ale nie polecam wielu czcionek, bo to też zakłóca przekaz, a my bardzo lubimy, tak jak kiedyś pisaliśmy wypracowania w szkole, im więcej, tym lepiej. Nie, to nieprawda. Im mniej czcionek, tym lepiej. <laughs> I oczywiście, co jeszcze? Tak, róbmy sobie taki test, że kiedy my tworzymy grafikę, później po jakimś przerwie kawowej patrzymy na tą grafikę i że ona mi się podoba tak naprawdę i na mnie działa, to być może też będzie działała na innych. Więc dajmy sobie czasami przerwę, spójrzmy na nią, można coś jeszcze udoskonalić, coś zauważyć po czasie. Ja czasami wysyłam znajomym, czy faktycznie ona działa tak, jak powinna.